W tym roku pomagamy rodzinie pani Małgorzaty i pana Jana.
Prawdziwa miłość, ślub, dziecko. Tym razem w życiu pani Małgorzaty wszystko miało być jak z bajki. I wtedy przyszła diagnoza. Nowonarodzony Dawidek cierpi na rdzeniowy zanik mięśni. Pani Małgorzata i pan Jan byli bezradni. Ich dziecko nie poruszało się, nie gaworzyło, nie mogło samodzielnie jeść. Pokoik noworodka nie zapełnił się nowymi zabawkami i pluszakami, a ciężkim sprzętem do rehabilitacji. Rodzice zaryzykowali wszystko, by zawalczyć o syna. Przenieśli się razem z dwoma starszymi córkami pani Małgorzaty za granicę, na terapię eksperymentalną.
Niestety po powrocie do Polski wpadli w finansowe problemy, ale co ważne, cały czas są razem i wspierają się nawzajem. Działają jak drużyna.
Wracając do Polski, musieli zaczynać wszystko od nowa, z długami, bez dachu nad głową i Dawidkiem, który wciąż wymaga stałej rehabilitacji. Po odliczeniu wszystkich kosztów zostaje im na przeżycie zaledwie 400 zł miesięcznie na osobę.
To jest normalne, że właśnie w tym świątecznym okresie chcemy pomagać, nie tylko kupić prezent dla bliskich, ale również dla tych najbardziej potrzebujących.
Szlachetna Paczka jest ważną tradycją nas reprezentantów, więc z wielką dumą staramy się też pomagać.
W tym okresie tej pandemii ta pomoc jeszcze bardziej jest potrzebna. Każdy z nas jeszcze bardziej musi się zmobilizować.
Ja myślę, że pomagać należy nie pomimo ciężkich czasów, ale przede wszystkim dlatego, że są ciężkie czasy. Im cięższe czasy, tym bardziej ci, którzy mogą sobie na to pozwolić, powinni i muszą pomagać osobom słabszym.
Na pewno musimy się trzymać razem w tym trudnym czasie pandemii.
Dzięki czemu, miejmy nadzieję, ten świat będzie szedł ku lepszemu.
Przede wszystkim zachęcam do tego, żeby odwiedzić stronę Szlachetnej Paczki, gdzie można bardzo w łatwy sposób pomóc potrzebującym. Myślę, że jest to bardzo fajne uczucie i przede wszystkim ja w Szlachetnej Paczce biorę udział od dłuższego czasu, co roku. A musicie też wiedzieć, że my, osoby, które Was wspierają, jesteśmy z Wami i możecie czuć nasze wsparcie na Waszych plecach.